I tak sobie oto jedziemy na południe, robi się ciepło. Ja się do podkoszulka rozebrałem. Włączyliśmy klimę pierwszy raz chyba od kilku dni. Zobaczcie, ile rozwalonych opon leży na poboczach. Co chwilę jakaś. Tu strzelały na zjeździe w dół co chwilę i była przed chwilą rampa do hamowania ciężarówek, aby komuś hamulce nie wytrzymały. Mamy bardzo długi zjazd, osiemnaście mil zjazdu pod kątem sześcioprocentowego. Pierwszy raz już spotykamy takie toalety, które są mało prywatne. Jakby podejść, może pokażę z zewnątrz. Do toalety. Nie, od tak, to można podejść i komuś zajrzeć do środka. Nawet nie trzeba stawać na palcach. O, tak sobie jedziemy, nagle nam coś wyrosło koło autostrady. Jedziemy sobie pasem, na którym jest taka informacja, że to jest pas dla y, samochodów high occupancy, czyli y, z dużą ilością pasażerów, generalnie to znaczy dwie osoby lub więcej. Bo w Stanach dziewięćdziesiąt procent samochodów wiezie tylko kierowcę. A my, że mamy i kierowcę, i pasażera, możemy jechać najszybszym pasem. A w ogóle, ponieważ zbliżamy się do dużego miasta, znaczy jesteśmy na jego przedmieściach już od jakiejś pół godziny, to wreszcie są jakieś takie porządne autostrady, typu cztery pasy. O, tak wyglądają amerykańskie autostrady. Trzy poziomy, ale to i tak mało. Ale jakoś tak z czterech to jeszcze się nie udało akurat złapać aparatu, albo prowadziłem. Ale myślę, że koło Los Angeles coś się znajdzie. Mamy drogę jak kolejka w wesołym miasteczku. Tu w górę. I i w górę. Już wjeżdżamy do, a nawet chyba już wjechaliśmy w granicę parku. No i dojechaliśmy do Parku Narodowego Saguaro. Jest to pustynia Sonora. I kawałek parku został, nasz kawałek pustyni jest parkiem narodowym i nazwę przyjął od tych kaktusów. Kaktusów w odmianie jest pełno. Tutaj zebrano kilka.
Ale oczywiście wszyscy przyjeżdżają dla tych pionowych. To takie kaktusy saguaro, czyli te takie wysoko stojące, yy, potrafią... O, tutaj chyba są zeschnięte, leżące. Yy, potrafią w siedem dni nabrać zapasu wody na rok dla siebie, w siedem dni deszczu. I generalnie mają strukturę akordeonu. Zresztą to widać, nie? Teraz jest pełny wody, więc rozciągnięty. Jak jest suchy, to się tak ścieśnia. Yy, I jest yy, świetnym yy, tym, no w sensie żyje z innymi zwierzakami, bo dzięcioły wygryzają w nim dziury i dzięcioły, a także jak dzięcioł sobie już pójdzie, to inne zwierzaki wykorzystują te dziuple, żeby się chować w trakcie upałów. Tam w środku jest dziesięć stopni Celsjusza mniej niż na zewnątrz w lecie, a w zimie na odwrót, czyli jest dziesięć stopni więcej. Te jastrzębie se budują gniazda na, na gałęziach albo na szczytach, a kwiatami żywią się pszczoły, ćmy i tym podobne. Już czytałem na stacji dydaktycznej, że się małe zwierzaki wspinają na te kaktusy, żeby jeść owoce. Ale to się nie wiem, jak się nie boją kolców. No, yy, kwiaty na, na tych saguarach kwitną tylko przez kilka godzin. Od, chyba od zmroku do, do wczesnego popołudnia. W tym czasie albo muszą zjeść je nietoperze, albo tam ćmy w nocy. O, tam jest jakiś ptaszek. Albo pszczoły są dnia. O, ptaszek sobie poszedł. I w szczególności właśnie te ptaszki są bardzo yy, mile widziane, bo nie trawią yy, tych yy, no, ziarenek, jak się nazywa, pestek. I wyrabiają je siedząc na gałęziach drzew, dzięki czemu y, młode kaktusiki mają cień od drzewa, bo one są bardzo wrażliwe i się rozwijają w cieniu drzewa, a potem drzewo umiera, a kaktus żyje dalej. Tu macie przykład dziupli w kaktusie. Teraz Kuba stoi pod kaktusem, żeby pokazać, jaki jest duży. Nie Kuba, tylko kaktus. Ale kaktusów. Wszędzie kaktusy. Wszędzie kaktusy. Dużo kaktusów.
Tam siedzi jakiś ptak. Niektóre kaktusy są już trochę nadkwite. Na górze jeszcze żywy. Idziemy na spacer między kaktusy. O, tam jest dużo. Ale kaktusów. Ale nudno. Tylko kaktusy, kaktusy, jeszcze raz kaktusy. Na szczęście są różne rodzaje, bo nie tylko te takie wysokie, ale też takie niskie. Ale kaktusów. Jakiś ptak się drze, ale daleko jest. O, ten bliżej. A tu jest rzeka. Tylko nie ma wody. A tu macie przykład drzewa Palo Verde, pod którym, pod którego cieniem schowały się yy, nasionka saguaro i wyrosły tak, że są teraz wyższe od drzewa. Jak widzicie, czasem nie tylko rosną do góry, ale też w dół, bo na przykład pod własnym ciężarem się zginają gałązki. Ale dzięki temu można z bliska obejrzeć kwiatki. O, patrzcie, to są kwiatki. Tak wyglądają kwiaty kaktusa. Jeśli macie w domu kaktusa jeszcze nigdy nie zakwitł, to trzeba mu zrobić na przykład trzy miesiące bez wody. I wtedy jak się go podleje porządnie, to zakwitnie. Słyszycie dzięcioła gdzieś kuje. Wygląda, że w tym kaktusie. Chyba siedzi w środku jakiejś dziury ją pogłębia, bo na zewnątrz nic nie widać z żadnej strony. To wszystko są kaktusy. No i weszliśmy na równinę pełną kaktusów. Tam widać jadące auto gdzieś. I się odbija szyba od słońca. Generalnie to jest dolina cała w kaktusach. Tam są fajne góry. Tamta góra się nazywa Picacho. A ta góra to jest kopalnia. Widać wielką hełmę naokoło. Ten z prawej ma trzy metry, tak? Patrząc porównując do Kuby. Więc ten ma tak z dziesięć. No, trafiliśmy na zwierzaka lądowego. Już go nie ma. O, dobiegł do kamienia. No i tak sobie jedziemy samochodem dalej. Robimy pętelkę między kaktusami, że pomyślałem, że można by tu zrobić jakiś rajd samochodowy. Wtedy wypadnięcie z trasy byłoby podwójnie bolesne. Uwaga, znak stopu. Ustąpić pierwszeństwa przebiegającym kaktusom po prawej.
W tym miejscu przez park przebiega droga łącząca Tucson z przedmieściami. Właśnie tam widzieliśmy, że wśród, jak już poza parkiem, to wśród kaktusów niektórzy mają swoje domki, w których mieszkają. Teraz właśnie jest godzina siedemnasta czterdzieści, więc wygląda, że wszyscy wracają z pracy, a my idziemy na spacerek. No tak właśnie, między kaktusy jakieś widoczki. No, ledwo przeszliśmy dwadzieścia metrów, a tu jakieś ostrzeżenie o opuszczonych y, tych, y, no, y, kopalniach. Jakieś dziury w ziemi i ładny płot. Ale jest przejście dla pieszych, rozumiem, żeby tylko auta nie wjeżdżały. Jest tutaj parę ścieżek, ale to i tak sobie przejdziemy najwyżej kawałek. Czy kropki tak, a, a, a internet? Ameryka się kończy. Nie wolno płacić czekami, nie akceptują. Jesteśmy w restauracji meksykańskiej Rosas. Kupiłem y, danie Rosita, specjalność y, pani Rosity. Niestety zupełnie nie pamiętam, co tam jest. W naszym obecnym hoteliku jest oldschoolowa winda. Łącznie z takim starym drewnianym progiem. Znaczy coś tu jest podmieniane na nowe, nie żeby ten. Już się checkoutujemy. W tym mieście nawet mają autobusy miejskie. Nie wszyscy jeżdżą samochodami. To musi być duże miasto. Zresztą jest duże. pięćset tysięcy ludzi, drugie pod względem w Arizonie. To jest cmentarz. Tu ciąg dalszy cmentarza, tylko nieogrodzonego.
In a quarter of a mile, continue straight to stay on North Borrego Road.
No, świtkiem koło jedenastej dwadzieścia, w planach była jakaś ósma. Docieramy do Arizona Sonora Desert Museum, czyli coś w rodzaju zoo. Oglądać zwierzęta pustynne. Nie, nasz bilet nie obejmuje, tylko musimy kupić za dwadzieścia dolarów. Nie? Kuba dotyka węża.
You could look round to him, show him that you're enjoying it.
<laughs>
Uh-huh. It bit him in the neck.
O.
Yeah.
O, a to jest grzechotnik. Nawet coś się rusza. Rusz się, grzechotnik. W ogóle jesteśmy w tym y, zoo. To jest masa wolontariuszy, którzy zagadują. Właśnie nam pan opowiedział, w jaki sposób węże jedzą. Yy.
Tam ten, który macaliśmy, on nie jest jadowity i zabija uściskiem, ale yy, się okazało, że nie chodzi o to, że on dusi, tylko tak ściska, że yy, k, no, yy, serce nie jest w stanie pompować krwi i pęka. Tak twierdzą najnowsze badania. Że to nie, właśnie nie chodzi wcale o duszenie. Tu jest coś takiego, taki zwierzak. O, coś się zainteresował. Jak wyczuwa y, jedzenie? Ma coś w rodzaju węchu, chemiczne receptory, którym jest w stanie wyczuć y, kierunek, y, skąd y, pochodzi jakieś y, jedzenie. Y, I co jeszcze mówił? Aha, no szczękę ma taką, że po pierwsze y, nie ma tego, y, tego skroniowego zawiasu, więc może rozszerzyć, ma tam dodatkowe dwie kości, kości, a po drugie prawą i lewą część szczęki może osobno y, y, podnosić. Y, dzięki czemu on może robić takie kroczki, nie? Że jedzie jedną, drugą połową, jedną, drugą i tak się jakby posuwa do przodu y, z jedzeniem. A co robi, jak zje za, za dużo i się robi za gruby? Y, wtedy zrzuca skórę. Y, najpierw obciera sobie na kamieniu, robi sobie dziurę w, y, w brodzie, a potem wsuwa się w jakiś wąski otwór i przechodzi tak, że y, zostaje skóra luzem na lewą stronę wywinięta. A tu jest tarantula. A to jest żaba. I to duża. Ciekawy motyw. Tutaj w toaletach są, można sobie wziąć krem do opalania. Ponieważ jesteśmy na pustyni i widzą, że to jest ważne tutaj za darmo. O! Tam jest szyba. Inaczej Kuba nie byłby tak odważny. To jest bieg dla pumy z drugiej strony, ale ona wole, woli tam sobie siedzieć, o tam. I patrzeć na ludzi przez szybkę. Więc miś siedzi w tamtej dziurze. O, bo mu gorąco. To czasem tam przechodzi. A po wybiegu dla niedźwiedzia biegają sobie wiewiórki. Zresztą biegają wszędzie. Bo normalnie po tych, po... Te po ścieżkach też biegają. Tak się kończy zaspanie, bo ja zaspałem rano, bo mnie obudziło w pół do szóstej rano jakiś telefon telemarketera z Polski. Wstałem chyba piętnaście po ósmej, zanim zjedliśmy śniadanie, znaleźliśmy serwis fotograficzny, który nie naprawił aparatu, powiedział, że to i tak większa sprawa. W sensie, że mogą rozkręcić, ale to na jutro dopiero. No i przybyliśmy na miejsce dwunasta, nie, jedenasta i już wszystkie zwierzęta się chowają. Wilki się schowały, niedźwiedź siedział w klatce. A jakiś ptak ledwo się Są w zoo takie miejsca, gdzie jest wiatraczek i stoliczek, żeby sobie siąść i się ochłodzić. No to się może stać ze zwierzętami, które siedzą sobie na zewnątrz i na przykład żółw siedzi tam. Jak lubicie sobie czasem na przykład ziemię przesiewać przez palce, to wiedzcie, że przesiewacie coś takiego. To jest powiększenie tysiąckrotne, powiększenie stukrotne. A tutaj macie listę, co, co jest i w jakiej ilości. Tam macie sępa. Wiecie, dlaczego grzechotnik grzechotę? Bo te, no jego, no jak się nazywa, skóra zachodzi na siebie. Jak się rusza, to zahacza jedno drugie. Tu jest eks ten, no, je, słów zapomniałem po polsku. Exhibit do macania. A te z kawałek naturalnego, jak tu się kręci, o, to on się rusza. Można sobie posłuchać. A tu są pieski preriowe. No, jakiś alarm? Nie chować się. O, coś.
Zähne haben auch.
Mi się chciały pogryźć, czy pocałować?
Kann ich das mal den Unterkiefer das guck mal, wenn man da
Jakie te są grube, po prostu nie dbają o linię. Jedzą za dużo, mało się ruszają. Ten jest przynajmniej szczupły. To się zleciały jakieś takie dziwactwa. Mówię to o. No, a tu macie na wolności. Idziemy na prawdziwą pustynię. Ostrzegają, że jest gorąco i przychodzą goście czasem z zewnątrz. No a tu sowa siedzi na zewnątrz, mimo gorąca, ale krywa się w cieniu. A tu się kartka między nogami i się przyglądają się. Ten obok na kaktusie ma dziuplę. To to znowu odcinamy na kartkę. O.
O, co? Cześć, jestem kijanka. Jeszcze nie jestem żabą, ale będę. Ten ptak jest jakiś kamyczek w dziobie. Tak, tak? Szuka partnerki, żeby prezent wręczyć. Proszę. O, ten tak biegał z kamieniem. On to zbiera na gniazdo. Szybko biega. A tu w ogóle jest tak, że niektóre zwierzęta chowają się pod ziemią. Więc zrobiono im coś takiego, że mają tu wejście pod ziemię. Mają taki kanalik. Teraz możesz oglądać w tym kanaliku, co jest. I na przykład trafić na węża. Dlatego nie należy wsadzać palców w takie dziury. Znalazłem jakąś ścieżkę dla dzieci, jest właśnie miejsce. O, a tutaj mamy kojota. Leży sobie pod drzewem. Śpi, bo gorąco. Jesteśmy od niego siatką oddzieleni, żeby nie było. Ale nie widać, bo takie grube ma. Znaczy cienkie te, taka żyłkowana jest. O, tak wygląda siatka. O, coś usłyszał i się ruszył. A, nie ma co, idziemy pod ziemię. Fajne są do zabawy dla dzieci. Jedno wkłada palec, a drugi robi klik, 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 klik. Szukamy pekari, ale miałem bardzo duży wybieg i się gdzieś schowałem w cieniu. I nie jesteśmy w stanie wypatrzyć. A tam sobie leży lisek. Widać pół lisa. A tam leży Ryszard. Po polsku ryś. I tam jest kotek domowy. Wcale to jest ocelot, ale tak daleko, że nie rozpozna, że zachowuje się jak domowy. W tym miejscu filmować. W ogóle fajne, fajne są te fontanny, takie do picia wody, nie trzeba wyjmować co chwilę butelki, tylko człowiek sobie po prostu podchodzi i se pije. O, nie wiem, czy to będzie widać. On podchodzi i się naciska i tu leci woda. Z poziomu wyżej widać lepiej rysia. A tak wygląda zaschnięty kaktus, wyschnięty. A to jest jakaś juka. O, mamy wydrę. Wydrze, wydrzę, wydrze, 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 wydrzę. O, a to jest bóbr. O, teraz się nie odbija słońce.
O, nawet ogon pokazał. Patrzcie, jaka ważka. Chodź. Tego bobra. Szybko. Chyba dużo osób pytało, czy jest czyszczony. To bo jeszcze wyjaśnienie. To jest to koaki, nie wiem jak to chodzi. Chyba nie. Jeśli się zastanawiacie, co na pustyni robią bobry i wydry, to jeszcze w dziewiętnastym wieku to yy, okolice Tucson, Tucson to były pełne jakichś takich właśnie strumyczków, jeziorek i tak dalej. Dopiero rancherzy osuszyli ziemię, bo wprowadzili bydło, które wszystko zjadło, wygryzło i w ogóle. O, a to wydra pływa. Nieźle się bawi, nie? Jest inteligentna, bo się nie wali w szybę, tylko normalnie używa łapek, żeby się odepchnąć od szyby. Zwróćcie też uwagę na technikę pływania. Płynie jakby strzałką, czyli macha tylko nogami, ręce zło- no, przednie łapy złożone, a tylko tylnie macha, natomiast używa przednich do skręcania. Jak chce skręcić, to macha jedną z przednich łap. A tu są bighorn po angielsku, po polsku jak to jest? Yy... O, tam jest jeszcze mały. Teraz zauważyłem. O, to mu się jeść zachciało. Jakiś taki brutalny atak na jedzenie. No chyba dostał z kolana. A tu ojciec siedzi. I go w ogóle nie obchodzi. A jeszcze tu jest jedno zwierzę na wybiegu. Nie wiem, czy to widzieliście. Widzę wiewiórka. Weszliśmy do ptasiarni, ale już nie z wycieczką szkolną. Te zwierzęta chyba odechciały mi się podchodzić do ludzi. A to jest druga kaczka. Daj głos! Daj głos! Daj głos!
Żołądki nam się powoli przyzwyczajają do amerykańskiego jedzenia, więc już nażarcie się na śniadanie nie, nie daje rady na cały dzień. Musieliśmy, jest godzina czternasta trzydzieści, coś zjeść, bo zgłodniliśmy, ale jemy to w tym zoo w środku. A tutaj siedzimy w kolibiarni i oglądamy kolibry. Już na tym. Każda tą drogą jest jakby swoje miasteczko. Hmm. Stacja benzynowa. O, przyjechała ciężarówka, więc za ciężarówkę. Tam stoją dinozaury. To można kupić sobie czaszkę. Tutaj miłe napisy welcome albo go away. No tutaj jakieś standardowe misie i tym podobne. A tu za zakrętem można na przykład kupić Matkę Boską z Guadalupy. O, a tutaj też figurkę. Panu Bogu świeczkę, diabłu ogarek, wszystko można kupić. Jechaliśmy sobie drogą osiemdziesiąt pięć. Kuba się aż ucieszył, że można szybko jechać. Dopóki nie zauważył, że to jest numer drogi, a nie ograniczenie prędkości. Ale chyba nie on był pierwszy, bo po każdym numerze drogi osiemdziesiąt pięć stała tabliczka przypominająca, że rekord, ten ograniczenie prędkości to jest sześćdziesiąt pięć.
No niestety się trochę spóźniliśmy. Już jest dziewiętnasta trzydzieści, a piętnasta dziesięć odjechał pociąg do Yumy. Więc nie pozostaje nam nic innego, tylko pojechać do parku Joshua.